Elo, elo, trzy dwa zero. Ależ mamy dzisiaj piękny dzień. A taki piękny, że aż się wybrałem do wujka na działki R O D. Także może uda mi się coś nagrać, coś pokazać. W międzyczasie sobie tak właśnie jeszcze spakowałem trochę rzeczy, później się może jeszcze gdzieś przejadę. To może coś jeszcze nagram do tego filmu. Także nie przewijajcie i oglądajcie cały. Kurde, nie naoliwiłem sobie łańcucha i mi tak skrzypi, jak nie wiem co. Jakbym jakimś starym wózkiem jechał. W ogóle wczoraj to się bawiłem trochę na działce. Kilka godzin i wziąłem, postanowiłem miskanta olbrzymiego, tego, którego mam koło oczka, wywalić z tamtego miejsca, bo jego korzenie się wrastały już w tą gumę od oczka i zaraz by przedziurawiły, woda by się wylewała, a one strasznie szybko, a one strasznie szybko po prostu się rozrastają. Ledwo co wsadziłem kilka takich sadzonek, a teraz tyle tego narosło. Zresztą zaraz wam pokażę na filmie. No i postanowiłem, że usunę z tamtego miejsca całkowicie. Chociaż to fajnie wyglądało, ale nie chciałem ryzykować. Później musiałbym tą gumę kleić, kombinować, więc wolałem to usunąć. Także pokażę wam kilka urywków na filmie, jak to wyglądało. Miskant niby fajny jest, ale ten olbrzymi, ale na wiosnę, po jakimś wietrze czy coś, to całą działkę macie upaćkaną w tych kawałkach takich. Ja wam zresztą pokażę na filmie. Także jak ktoś nie chce się bawić i mieć dużo roboty z tym wszystkim, to, to wam pokażę, jak to wszystko naświniło. Sprzątania pół dnia, a później to, to pal gdzieś i zrób coś z tym. Dobra, widzimy się za chwilę. Ja dzisiaj zajmuję się miskantem olbrzymim w ogrodzie. Potnę go dzisiaj trochę, bo coraz bardziej się rozlatuje i rozrzuca te swoje liście. Wpadają mi do oczka i gniją. Więc, więc dzisiaj go trochę ogarnę. Sobie szklarnię otworzę. Zobaczcie, jak wszystko ładnie rośnie. Znaczy rośnie, no w sumie nic nie rośnie, ale cebulka zaczęła już powoli wypuszczać. No i dzisiaj zajmiemy się tym delikwentem. Zobaczcie. O. Zobaczcie, co on tutaj robi.
Wszystko jest uwalane, wszystko. Zobaczcie, to się pełno. Oczko jest całe zawalone syfem. Muszę to wszystko powyciągać dzisiaj. No nic, bierzemy się do Frania, już o, przyszła. Będzie im pomagać. Będziesz pomagać mi dzisiaj, czy nie będziesz? Frania? <laughs> No, hyc, hyc. No. No, pięknie. I tak będę musiał to wykopać, bo, bo te korzenie się rozchodzą i wchodzą już pod gumę od oczka. I one przebijają po prostu wszystko i zniszczą mi gumę i woda będzie uciekać z oczka. Więc i tak myślę, czy to nie wykopać. Ale żeby to wykopać, to mówię wam masakra. Zobaczcie, co się dzieje. To ja to wykopałem, ale tego się wykopać nie da. Okazało się, że mi zaczęło robić dziury w tej gumie od oczka. I te korzenie są tam głęboko pod spodem. Także jakbym tego nie wyrwał, to zaraz miałbym całą wodę wylaną z oczka. Także musiałem się tego pozbyć. Niby fajnie to wygląda, ale to jest taki chwast, że normalnie siekierą musiałem rąbać te, yy, te korzenie. Teraz się biorę. Zobaczcie, jak to wszystko brudzi, cały ogród. I teraz muszę się za to wziąć. Bo to też tutaj nieźle zrobiło śmietnisko. Zobaczcie, jak to wygląda. Tragedia. Też posadziłem tak w jednym miejscu, tak się rozrosło przez kamienie, przez wszystko. Normalnie chwast. Już trochę inaczej. Kurde, z godzinę, z półtora żem to ciął. Zobaczcie, tego trzeba było tu wyciągnąć. Jeszcze raz. Dobra, zabieram się dalej do roboty. Słuchajcie, no i po miskancie.
Nie miałem go komu dać, bo niektórzy sobie go biorą na jakiś tam daszek, na jakieś szopki. Albo dobre sobie też e, troszkę słomek sobie uciąć, pociąć i na domek dla owadów zrobić. Ja domki dla owadów mam, to na razie nie potrzebuję robić. Ale mówię wam, największy chwast to jest ten miskant olbrzymi. Jego fajnie posadzić gdzieś z boku i zapomnieć, ale gdzieś blisko oczka czy coś, to, to tragedia jest po prostu. Tak się z tego sypie, większy wiatr i całą działkę macie upierniczoną takimi, o, cała działka tak wygląda. Patrz, trochę to wygląda za, nie za ładnie, trzeba to pograbić jeszcze. No i później trzeba to poprzecinać, bo w ogóle skalniaka nie widać. Te rośliny się duszą. Kurde, ale tu jest roboty. Zobaczcie, jak ten miskant wszystko brudzi. Zobaczcie, tutaj. W ogóle zobaczcie, jaka ładna pogoda. Jaki las fajny. Słoneczko jak fajnie świeci. Jak fajnie się promienie przebijają przez drzewa. Nawet nie jest tak zimno. Dobra. Jedziemy dalej na te działki. Słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Kurde, ciężko się jedzie bez tego silnika w tym rowerze. Z takimi oponami wam powiem. Zajechaliśmy już na działki. Nie wiem, czy będzie trzęsło, czy nie, czy będzie wiatr. Nawet jakąś muzykę włączę. Jak widzicie, ludzie sobie już drzewka poprzecinali, poszykowali do sezonu. Poprzekopywane wszystko. U niektórych też już maliny przekopane. Tutaj widzę z opon jakiś, jakiś grząd, nie grządki, tylko Tylko, tylko. Obrzeża. Tutaj mamy jakąś fajną działeczkę, zobaczcie. Też ładnie zadbane, jak fajnie wyszczerzony jest. Jak fajnie wyszczerzone są te tuje i tak dalej. O, oczko wodne, proszę bardzo. Dokładnie. Woda jaka czyściutka. Tylko, że też u mnie nie ma takiej wody czystej w oczku. Co mamy tutaj dalej? Też tutaj poprzekopywane wszystko. Elegancko. O, jaki fajny domek, jak góralski jakiś. Jakby był w górach jakiś. Są chyba najbardziej zadbane takie działki, po których jeżdżę ostatnio. Ładnie trawka wystrzyżona, nic nie porośnięte. Zobaczcie, wszystko tak poprzygotowywane. Już do sezonu, poprzecinane. Właśnie porzeczkę muszę przyciąć. Tak samo, bo też takie dziki porobiły. Wielkie. No i co my to tu jeszcze mamy? Kurczę, wszystko ładnie. Tutaj kamyczkami ładnie za obsypane. Też jakiś fajny domek. O kurde, a w tamtym to... W takim to można mieszkać nawet. Jakby się uparł. Rano sobie, można sobie zostać na działkach. Wieczorem grilla zrobić, wieczorem się położyć. O, tu kretowiska trochę rozkopały. Ale jakoś to ominiemy. Takie kółeczko postanowiłem sobie po alejce zrobić, zanim do wujka dojadę. O, tu jakieś ptaszki. Wszystko się budzi. Oczko wodne. Proszę, rybki pływają. Nawet bazie są już, zobaczcie. Jakie ładne bazie. O, jakiś straszak. No fajnie to wygląda. Jedziemy teraz prosto. W lewo. Skręcimy w alejkę. Miałem się coś porobić, ale mówię, w niedzielę nie będę nic ruszał. Jedyne co zrobię, to chyba rosół. Albo coś innego dobrego. Aha, jeszcze jedną alejkę musimy przejechać. A tamtędy nie będę jechał. Skręcimy już bezpośrednio tą docelową. Że ciężko tak jechać jedną ręką po takich dołach. I odbijamy w lewo.
Tu też widzę poszykowane, ładnie już posadzone, o pietruszkę już widać. Chyba zimowała. Taki pan gdzieś miał gołębnik. Nie wiem, czy ten gołębnik jest w tej alejce, czy, czy w drugiej. Bo też niektórzy gołębie mają na działkach, z tego co zauważyłem. Tutaj taki pan ma fajne oczko, zobaczcie. Zobaczcie, jaka tu jest czysta woda. Gdzieś tu mu takie ryby wielkie pływały, ale ich nie widać. O, jest. Widzicie? Tam płynie. O. O, i tam dalej płynie następna. Gdzieś taki karp wielki pływał, ale go nie widać teraz. Pewnie siedzi gdzieś. I ta woda cały czas przepływa. Jest cały czas czyściutka. Ale bym takie coś chciał mieć na działce. Kurczę. Bym sobie to powiększył tak ze cztery razy. I sobie pstrągi powrzucał. Mm. Dobra. Idziemy dalej. O, tutaj jest działeczka też takiej znajomej. Kolegi mama tutaj ma działeczkę. Zobaczymy, czy jest gołębnik. Chyba nie ma nikogo. O, weszliśmy do środka. Jesteśmy na miejscu. Zaparkowałem. No nagrywam sobie tutaj kawałek właśnie. Mówię, że sobie tutaj nagrywam, jakieś zdjęcia zrobię.
No a teraz to nie ma co. Ja możesz te.
Co?
Sadziłam, bo strasznie śmierdział w domu.
A co śmierdział?
A ten. Hia, hiacynt.
Ach, jacy, no tutaj o.
<laughs>
Już jakieś te owady przylatują.
No już.
Pszczółki, osy.
No.
Kurde, on wygląda, jakby był sztuczny jakiś.
Nie sztuczny.
No wiem, ale taki...
No tam już pąki, zobacz, już będą te.
No.
Tam, możesz wejść sobie.
Nie, bo będę miał buty całe w błocie.
Chyba że ja ci tam zdjęcie zrobię, ale nie. Że już takie, że już takie pękają.
Nie, nie będziemy brudzić.
O ty, a tutaj widzę, że się tworzy te. Będą te.
Co?
Będą zaraz tego. To na razie jeden wyszedł. Ty to kręcisz?
No jest, są. No. Ludzie, ludzie w góry, w góry chodzą z tymi. Jeżdżą, żeby krokusy zobaczyć. A tu muzykę włączę.
Dobra.
<laughs> Ale to pani nie kręcę w ogóle, to pani nie ma w ogóle.
Ale zobacz, jak ile tu będę miała tulipanów. Tu, tam, tu.
No. I róże tu będą, ile róż będzie wszystkiego.
No.
A będzie jakaś szklarnia w tym roku, czy nie? Nie będzie? Takie miejsce ładne na szklarnię jest. A mogę się herbaty napić na wyżywo. Po kawie to mi ciśnienie skoczy. <laughs> Nie ma mi kto podnosić ciśnienia, tak? No dobra. Tutaj ładnie na zimę. Ukryte, żeby śnieg nie wlatywał. Tutaj jestem. Dobra, idę tam na herbatkę. Widzimy się za chwilę. No ja już wracam. Po drodze może przejadę przez jedne działki. Wujka odwiedziłem. Odwiedziłem taką też znajomą. Jeszcze pojadłem krokietów, dwa zjadłem. Trzy dostałem jeszcze na obiad, to zastanawiałem się, co będę dzisiaj na obiad jadł, to akurat sobie zjem krokiety, barszcz czerwony mam. I będzie obiad z głowy. Ale pogoda jest super, kurczę. Dobra, jedziemy teraz na drugą miejscówkę. Przez drugie działki przejedziemy. I widzimy się zaraz ponownie. No i jesteśmy na następnych działkach. One są trochę wcześniej. Tylko te są blisko ulicy i tak właśnie cały czas te samochody słychać, jak jeżdżą. Dlatego te działki mi się te tak średnio podobają, bo ja bym chciał tutaj na przykład działeczkę jakąś mieć. To człowiek przyjeżdża tu odpocząć. A tu cały czas słychać tylko jakieś samochody, jak jeżdżą w tej we w te. Proszę. Gołębnik, gołąbki. Ludzie mają różne rzeczy. I zwierzęta na tych działkach zauważyłem. Kury gdzieś tam widziałem też były. Też już obdziobane truskawki. Wszystko jest poszykowane do sezonu. Pieski szczekają jakieś. I w prawo. I w prawo. Jedziemy. O, wychodzą już stokrotki. Stokrotki już widać, co widzicie? Już widać, że wiosna idzie. Ponoć przyszły tydzień ma być cały ciepły, ma być po dwadzieścia stopni. Normalnie wiosna. Daj pan spokój.
Gdzieś taki staw był, pamiętam. Jak byłem mały, chodziłem na niego łowić ryby. Mieszkałem niedaleko, ale cały zarósł i nici ze stawu. O, widzicie, taka sadzawka się zrobiła, zarośnięta. A to były takie ryby, takie piękne liny to wyciągałem. Jakby tu wpuścił ze, ze trzy cztery amury, to może by to wyczyściły. By z powrotem był jakiś fajny stawik. Dobra, jedziemy dalej. Jeszcze zostało nam ze dwieście metrów tych działek. Bo tam już widać końcówkę. Jacyś ludzie tam idą. Poprzekopywane, też muszę poprzekopywać wszystko. Wszystko poszykowane, a u mnie wszystko stoi. Dosłownie. Rękę zmienię, bo mi się niewygodnie jedzie. Ale ci pogoda super. Aż żal w domu siedzieć. Tu mają fajnie, bo im tutaj woda płynie centralnie przy każdej z działek. Zobaczcie, tylko sobie mogą wyjść, nabrać, pompkę wrzucić i mają elegancko. Kurczę, powiem wam, że te działki są takie ładne, zadbane wszystkie. Nie ma tam jakiegoś ugoru gdzieś zostawione, tylko takie ładne, zadbane. Poszykowane. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo może być wiatr. O, taki mostek fajny. Zobaczcie, jak fajnie. Ktoś ma działkę obok, to tak fajnie szumi, jeszcze pewnie mu woda. Tutaj jaki domek ładny. No fajnie, fajnie. Ja to wracam do siebie, bo dostałem te krokiety. Podpiekę sobie zaraz je. Z barszczykiem. Niedzielny obiad mam z głowy. Człowiek wyjechał trochę spalić, to, to pojadł i jeszcze wrócił z obiadem. O, tu jaka szklarnia ładna. O, chyba mu się folia trochę zerwała. Zobaczcie, jak wszystko poprzekopywane ładne. O kur, tam ktoś ma nawet trzy szklarnie. A nie, to są dwie. Jedna mu się zawaliła.
O kurde. Połamało całą. Taka była ładna. No szkoda. A to woda. Tam stoi, ona ciągnie do dołu wszystko. Dobra, wyjeżdżamy już na, na ulicę i widzimy się za chwilę. Co my tu mamy? O, jaka fajna. Cześć. No tylko mnie tu nie opluj. Ale fajna. No, co tam? Daj buzi, daj buzi. No. Ojeniu, jeniu, jeniu. Już, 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 już. <laughs> Dobra, jadę dalej. Ale fajniuśka. Zobaczcie, jak się rybki wygrzewają. Ja już dojechałem do domu. Idę jeść te krokiety. Ale jeszcze sobie tu mówię, przejdę. Muszę się zająć chyba tym oczkiem, bo widzicie, co się dzieje. Muszę go poczyścić. Bo następne pięć dni ma być cieplutko. Także muszę się tym zająć. Muszę jakiś filtr w ogóle wykombinować. Jak macie jakieś rady co do filtra, co tu wymyśleć. Mam niby jakiś taki z beczki, ale on mało co daje. Ostatnio. Na początku się ładnie sprawdzał. A teraz w sumie w ogóle. Ale porosły skubane. Jak kolorowo się zrobiło. Miskanta. Pamiętacie miskanta? Już go nie ma tutaj stąd, bo wywaliłem go stąd całkowicie. Jeszcze mam go w jednym miejscu na działce, ale też nie wiem, co z nim zrobię, bo tak się z niego sypie, że później mam, muszę dwa trzy dni sprzątać w ogóle po nim. Cała działka jest uflogana. No i co? To by było na tyle. Ja uciekam do domu. Dzięki, że przetrwałeś do końca tego filmu i obejrzałeś cały bez przewijania. Jeżeli Ci się podobał, to poproszę o łapkę w górę, ewentualnie jakiś komentarz lub subskrybowanie kanału. No i co? I tyle. Trzymajcie się, cześć, miłej niedzieli i pysznego rosołu. Elo, elo, trzy dwa zero.